Lechu, tylko się w nic nie mieszaj.
Ja się nie umiem mieszać.
Jak się oświadczyłeś, to ja powiedziałam, że chcę mieć tylko jedno. Spokojne, rodzinne życie.
Wiem, ale to nie moja wina. To przez tego skurwysyna.
Obiecałeś. Leszek, tu się żyć nie da. Każdy jakby do siebie przychodzi. Do widzenia, dziękuję serdecznie. Wynosić się wszyscy, ale już! I ty też!
Danuśka, ty się nie bój, ale to może potrwać nawet rok.
A jakbym się zaczęła bać?
To by było po mnie, po tobie, po dzieciach, po wszystkim.
Nic się nie boję, Leszek.
Ja też się boję, Danuśka.
Pamiętaj jedną rzecz. Masz mi wrócić żywy!
Kino Muza w Lubinie zaprasza na premierę filmu Andrzeja Wajdy Wałęsa – Człowiek z nadziei. Dla zainteresowanych szkół istnieje również możliwość zorganizowania przedpołudniowych seansów. Bilety grupowe w cenie dwunastu złotych od osoby. Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.
Polkowickie starostwo ma nową siedzibę, a gmina odzyskała kamieniczki w centrum miasta. Niewykluczone, że powstaną tam restauracje, puby czy kawiarnie, jeśli oczywiście znajdą się inwestorzy. Obiekty po urzędzie powiatowym wystawione zostaną na wolnym rynku.
Starostwo Polkowickie oraz podległe mu instytucje wcześniej zajmowały budynki należące do gminy Polkowice. Teraz starosta oddał je burmistrzowi.
Przeprowadzimy tam drobne naprawy, remonty, bo będą niezbędne, żeby przeznaczyć je dalej na, na to, aby pracowali tam urzędnicy, i urzędnicy, bo ten budynek, te budynki są do tego przystosowane. Dzięki temu opuścimy kamienice i lokale, które dzisiaj zajmuje urząd i będę chciał je przeznaczyć tak, tak zwany wolny rynek. Będę chciał w trybie przetargowym wynająć, wydzierżawić osobom, firmom, które będą chciały właśnie w rynku prowadzić atrakcyjną dla rynku działalność gospodarczą.
Burmistrz nie wyklucza, że w polkowickim rynku w końcu powstaną restauracje i puby, których zdecydowanie brakuje w tej części miasta. Urzędnicy przenieśli się do nowego budynku starostwa w sierpniu. Teraz odbyło się oficjalne otwarcie obiektu. Na imprezę przyjechało wielu gości z sąsiednich samorządów, by zobaczyć nowoczesny obiekt i pogratulować staroście.
Jest to obiekt, który spełnia wymogi formalne dla, dla nowoczesnej administracji, przestronnej, czystej, jasnej. Dla, mam nadzieję, że dla obywatela, który tutaj przychodzi w sprawy, ma do załatwienia, jest po prostu szybko, sprawnie załatwiony, przestronnie, on po prostu wie, gdzie ma pójść i zostaje dobrze pokierowany.
Komfort pracy na pewno jest inny w takim budynku i, i przestrzeń, i, i, i ten sposób obsługi interesantów, naszych mieszkańców, na pewno to jest zupełnie inny niż w starych budynkach ratusza miejskiego, który powstał no, kilkaset lat temu, prawda? Więc to jest zupełnie inna, Filozofia. Wtedy były standardy inne, teraz są inne.
Nowa siedziba polkowickiego starostwa ma ponad sześćdziesiąt jeden metrów długości i blisko dwadzieścia jeden wysokości. Włącznie z piwnicą ma sześć kondygnacji. Nowy obiekt kosztował starostwo polkowickie w sumie siedemnaście milionów złotych. Jest to nowoczesny, oszklony biurowiec. Największą uwagę przykuwa znajdujący się w centralnej części obiektu trakt wejściowy, który jest wykonany ze specjalnego tworzywa.
To jest bardzo szlachetna blacha. To na przykład, jak pani widzi, to jest winda w nierdzewce, a to jest jeszcze lepsza blacha, bo ona co prawda rdzewieje, ale ta rdza powoduje, że pokrywa się patyną. W pewnym momencie ten proces rdzewienia ustaje i ta blacha przyjmie taki pomarańczowy kolor, taki pomarańczowo-brązowy kolor, tak jak miedź, świeża miedź. Ta blacha ma jeszcze inną zaletę, że ona nie powoduje żadnych kosztów utrzymania fasady. Po prostu raz zbudowana nie potrzebuje nic, nie trzeba nic z nią robić, ona przetrwa wszystko.
W budynku wykorzystano szereg ekoenergetycznych rozwiązań. Pomieszczenia są przestronne i oszklone, urzędnicy pracują na widoku, a nie pochowani w gabinetach. Musiało więc minąć trochę czasu, by wszyscy przyzwyczaili się do nowych warunków.
To jest kwestia przyzwyczajenia tak naprawdę. Mieliśmy dużo wątpliwości, jak to będzie, jak się będą czuli nasi pracownicy. Okazało się, że to jest na, dla nas najważniejsze. Nasi klienci, mieszkańcy są bardzo z tego tytułu zadowoleni, a zdecydowana większość pracowników bardzo szybko się przyzwyczaiła i wprost. Może to, że rzeczywiście tutaj się czujemy dobrze, to szkło już im nie przeszkadza.
Od dłuższego czasu się czuję tutaj wyśmienicie, jak przysłowiowa ryba w akwarium, bo też tak słyszałem, że o tym budynku się mówi. A to, że jest przejrzysty, to też dobrze, bo to jest transparentność naszej misji. To właśnie to, że kontakt interesariusza z naczelnikiem, z urzędnikiem powinien być bezpośredni. My nie mamy się czego wstydzić i my nie mamy czego ukrywać i wydaje mi się, że to jest zupełnie normalne i powszechne i coraz bardziej stawać się powinno powszechnym zjawiskiem, że nasza praca jest pod ciągłą obserwacją naszych interesariuszy, naszych mieszkańców, bo jesteśmy po prostu dla nich.
Budowa nowego obiektu rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku. Po ponad trzech latach starosta polkowicki Marek Tramś oraz przewodniczący Rady Powiatu Polkowickiego Tadeusz Kowalski przecięli symboliczną wstęgę przy wejściu do budynku. Szef polkowickiego powiatu przyznał, że spełniło się jedno z jego największych marzeń, choć na pewno nie ostatnie.
To nie znaczy, że te marzenia się skończyły. My mamy wiele innych jeszcze ciekawych pomysłów na rozwój tego powiatu, na zaspokojenie potrzeb naszych mieszkańców, ale on był niezbędny i bardzo potrzebny. Już przyszedł taki czas i moment, że dalsze funkcjonowanie wszystkich służb rozrzuconych po całym mieście, wydziałów w bardzo niedostępnych budynkach, trudnych budynkach Dla pokonania chociażby barier przez osoby niepełnosprawne spowodował, że była taka konieczność i potrzeba, że należało wybudować ten obiekt pod właśnie potrzeby naszych mieszkańców.
Ksiądz Jarosław Święcicki, proboszcz parafii, na terenie której znajduje się nowy obiekt, poświęcił budynek i odmówił modlitwę w intencji pracujących tam urzędników.